Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się nisko i witam Was tym razem z owcami. Wracamy do serii poradnikowej. Dzisiaj prosta rzecz, którą pewnie część z Was zna, ale może ktoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z Minecrafta, nie zna, czyli jak zrobić owce różnokolorowe. Będziemy do tego potrzebowali przede wszystkim barwników. Tutaj zebrałem sobie w ekwipunku wszystkie rodzaje barwników. Je uzyskujemy z różnych przedmiotów w Minecrafcie. Część z nich z kwiatków, niektóre z atramentów, z kaktusów, z mączki kostnej, z kakaowca, a także może nie o tym dzisiaj odcinek, tylko skąd pozyskujemy, tylko jak kolorować owce. Bierzemy sobie taki już przedmiot do rączki i klikamy na nim prawym na nim tym właśnie barwnikiem na owce. Jak widzicie, owca jest pokolorowana na kolor, który chcieliśmy. Oczywiście owcy je można zmienić cały czas, kolor regularnie zmieniać, można je przywrócić ten biały kolor, jak widzicie. Nie jest to wcale takie trudne. Przy okazji chciałem Was zaprosić oczywiście do zobaczenia, jak wygląda automatyczna farma owiec. Myślę, że nagram o tym osobny odcinek do serii poradnikowej. I oczywiście po co nam w ogóle kolorowe owce? Po to, żeby móc uzyskać z nich właśnie kolorową wełnę. Oczywiście przy użyciu nożyczek. Jak widzicie, nie jest to trudne. A ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i komuś się to przydało. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję, że ten kanał się tak rozrasta. A my widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.